Moi drodzy, ja wiem, jak Wy bardzo lubicie te nasze spotkania zielarskie i dlatego, mimo że dopiero wczoraj wróciliśmy wszyscy z Wagnerówki, to ja już dzisiaj ogłaszam Wam, że będzie następne spotkanie. Tym razem w uroczym i ulubionym przez Was miejscu w Sosnówce koło Karpacza Górnego. Będzie to 7 i 8 października, w sobotę i w niedzielę, w ośrodku Lubuszanin. Jest to ośrodek Sosnówka, ośrodek Lubuszanin koło Karpacza Górnego. Znajduje się tam kapliczka Świętej Anny i to wspaniałe źródełko z cudowną wodą, zaledwie 300 metrów od tego ośrodka. I spotkanie przewidziane jest na 2 dni, sobotę i niedzielę. I plan naszego spotkania jest następujący. Otóż otwarcie całej imprezy w sobotę 7 o godzinie 10:15. Czyli ja Was wszystkich powitam, przedstawię, jaki jest plan na 2 dni, a dzisiaj tak pokrótce Wam powiem. O godzinie 11:30 Grzekotnik uraczy Was swoją przecudowną muzyką, przecudowną, która przenosi nas w inne wymiary, uspokaja zmysły i pobudza wyobraźnię. Następnie o godzinie 12 ja będę miała wykład pod tytułem Ratuj się kto może. W ogóle całe spotkanie nasze ma taki temat przewodni, ratuj się kto może, więc przedstawię Wam takie metody, za pomocą których sami będziecie mogli pomagać sobie w tych dziwnych, ale pięknych czasach, gdzie no nie za bardzo można liczyć na jakąś pomoc z zewnątrz, więc pokażę Wam, co każdy z Was może zrobić sam dla siebie, dla swoich bliskich, dla swoich dzieci. Następnie ja będę miała ten wykład przez godzinę. Następnie między 13:30 a 14:30 będzie wykład Kasi Ptak. Kasia jest technologiem żywności i autorką wspaniałych, pełnych wiedzy, a także iskrzącego humoru artykułów do miesięcznika Zdrowie bez leków. I wykład Kasi będzie miał tytuł Globalna mistyfikacja żywieniowa, czyli jak odróżnić żywność od trutki. Porady praktyczne. Naprawdę bardzo ciekawie się to zapowiada, bo wiecie Państwo, jak w tej chwili ze wszystkich stron jesteśmy zatruwani, próbują nam coś tam wcisnąć i my musimy w tym wszystkim się odnaleźć i musimy <laughs> wiedzieć jak.
Między godziną 14:30 a 16:00 będzie przerwa obiadowa, a później o godzinie 16:00 niezwykle ciekawa prelekcja Oli, która przedstawi nam historię swojego niesamowitego wręcz uzdrowienia. Będzie to jej historia prawdziwa. Wszystkich Państwa zapraszam na ten wykład, bo jak to usłyszycie, to wielu z Was otworzą się oczy, że są proste metody odnaleźć przyczynę choroby, usunąć ją ze swojego ciała, wdrożyć parę prostych metod i organizm może uzdrowić się sam, nawet jeżeli, jak to się czasami mówi, jest jedną nogą już na drugim świecie. Ola będzie mówiła przez godzinę. <clears throat> I o godzinie 17:30 Maja Pril zagra dla Państwa na skrzypcach, a później już do wieczora będzie godzinny, a może nawet dłuższy koncert Grzekotnika. Czyli ta sama muzyka, cudowna, wspaniała, relaksująca, a jednocześnie pobudzająca wyobraźnię, ta, o której mówiłam Wam wcześniej. I późnym wieczorem, jeżeli Państwo będą mieli jeszcze ochotę, jest możliwość pobawić się, potańczyć, także na Wasze życzenie będzie oczywiście zabawa, tak jak zazwyczaj w tym miejscu. Oczywiście przez cały dzień od godziny 10 będzie kiermasz zielarski. I na kiermasz tym razem zaprosiłam nie tylko znanych Wam już wystawców, tych, którzy zazwyczaj przyjeżdżają na te nasze spotkania, ale będzie jeszcze paru nowych, których jeszcze Państwo do tej pory nie spotkali. Także tym razem będą tylko zaproszeni przeze mnie wystawcy i prelegenci też nowi, których jeszcze Państwo na naszych spotkaniach nie słyszeli. I teraz w niedzielę, dnia drugiego, zaczynamy od godziny 10, też kiermaszem zielarskim, a między godziną 12 a 13 będę odpowiadać na Wasze pytania dotyczące spraw zdrowotnych. Także jeżeli ktoś chce o coś spytać, ma jakiś problem, to proszę się przygotować i ja będę właśnie na te pytania Wasze odpowiadała. Od godziny 13:30 do 14:30 będzie wykład Darka Młynarczyka, który jest terapeutą konopnym. Wykład ma tytuł Roślina, która uratowała mi życie. I później przerwa obiadowa, kiermasz i o godzinie 16:00, na sam koniec, w niedzielę, Marek Kazana wygłosi wykład pod tytułem Czerwona pigułka. Prelegent nie chciał nic więcej powiedzieć na ten temat, ale zapowiada, że wykład będzie ciekawy i z serii tych, które otwierają oczy. No sam tytuł zresztą na to wskazuje.
W tym dniu też w niedzielę o piękną muzykę zadba Maja Pril i Grzekotnik. Także spodziewajcie się też koncertów. Proszę Państwa, oprócz tych wspaniałych wykładów przez całe 2 dni będziemy uczestniczyć w kiermaszu zielarskim i tak jak mówiłam, na to spotkanie ja sama zaprosiłam wystawców i będą to ludzie, których znam, o których wiem, że zbierają sami zioła, że sami wytwarzają te wszystkie wspaniałe mikstury, nalewki, mieszanki ziołowe. A przede wszystkim są to ludzie, którzy nie tylko chcą Wam zaprezentować swoje wyroby, ale oni chcą z Wami rozmawiać. Będziecie mogli zadać im wiele pytań, oni odpowiedzą na te pytania, będą się starali doradzić Wam w Waszych sprawach zdrowotnych. Także jest to nie tylko kiermasz, ale takie, można powiedzieć, rozszerzone spotkanie. Oczywiście wszystkie ich wyroby są wspaniałe i będziecie też mogli nabyć. No i na całe spotkanie nie trzeba się zapisywać. Jedynie jeżeli Państwo potrzebują jakieś tam porady, sprawy tak zwane techniczne, czyli zarezerwować sobie posiłki, zapytać o noclegi, no to oczywiście do kogo dzwonimy? Do znanej już Wam cioci Renaty. Proszę zadzwonić pod ten telefon 502 210 570 i Renata udzieli Wam wszystkich informacji związanych z wyżywieniem, z noclegami, jak nie w Lubuszaninie, to w okolicy. Także wszystkie sprawy techniczne proszę pod tym numerem załatwiać. No i kochani, na całe to spotkanie, na cały kiermasz, rozmowy, koncerty jest wstęp wolny. Tylko na mój wykład, ten o godzinie 12 w sobotę, będą sprzedawane bilety w cenie 25 zł. I bilety będą sprzedawane wyłącznie przed wykładem, mniej więcej pół godziny przed wykładem, przed samą salą wykładową. Kogo my spotkamy na tym kiermaszu? Więc będą oczywiście miody, wasi ulubieni pszczelarze ze swoimi miodami, ze swoimi świecami z wosku pszczelego. Będziecie mogli zobaczyć, że mają tam macerat z barciaka ulowego, tak bardzo przez was poszukiwany, propolis, nalewkę propolisową, pyłek pszczeli, pierzgę, no i jeszcze inne produkty, o których oni sami wam opowiedzą. Oczywiście będą zioła pojedyncze, mieszanki ziołowe, mikstury, nalewki, maści, czopki, gałki, kosmetyki naturalne, a więc szampony, kremy, mazidła, balsamy do ciała, płyny do higieny intymnej. Wszystko oczywiście wykonywane z miłością przez naszych zielarzy.
I cóż jeszcze? Enzymy błotowa, hydrolaty, olejki, olejki CBD, hydrolaty i olejki z lawendy. Proszę Państwa, cóż jeszcze? Mydełka. Spojrzę sobie na moją ściągę. Tak, mydełka oczywiście, orgonity. No myślę, że tutaj już o wszystkim Wam powiedziałam. No przyjedźcie sami, sami zobaczycie, jakie to będzie ciekawe i wspaniałe spotkanie. Zachęcam Państwa też, żebyście wzięli sobie baniaczki na wodę, bo zaledwie 300 metrów w dół od ośrodka Lubuszanin jest właśnie to cudowne źródełko przy kapliczce Świętej Anny. Można będzie sobie nabrać wspaniałą wodę. Będzie można tej wody się też napić albo też okrążyć z wodą w ustach. <laughs> Wszyscy się śmiejemy, bo kot postanowił tutaj dać pokaz wspinania się po drzewie. No więc będzie można okrążyć kapliczkę 7 razy z wodą w ustach, co oczywiście, jak wszyscy już wiedzą, od dawna przynosi szczęście w miłości. Także proszę Państwa, atrakcji nie zabraknie. Zapraszamy wszystkich. Myślę, że będzie piękna pogoda, będzie można pójść na spacer, są tam wspaniałe okolice, piękne lasy. Więc jeszcze raz, gdzie? Sosnówka koło Karpacza Górnego, ośrodek Lubuszanin. Kiedy? 7 i 8 października, sobota i niedziela. Zapraszam wszystkich, kochani, bo te spotkania z Wami zarówno Wam dodają energii, możecie tam spotkać ludzi, którzy myślą podobnie, a także na każdym spotkaniu <clears throat> ku mojej radości spotykamy też <clears throat> ludzi, którzy po prostu dopiero co otwierają oczy, dopiero co, jak to sami mówią, przebudzili się i bardzo, bardzo łakną tej wiedzy i spotkań z ludźmi, którzy pomogą im wejść na tą drogę, zaprzyjaźnią się z nimi. Także, kochani, do zobaczenia już niedługo, 7-8 października na spotkaniu w Sosnówce.